Blady piernik kupił tego? Don Freeza, nie czaisz bazy.
Dat. Eskok zostaw. Nie gryź eskok. Monk predict. No klata.
To i tak jest naładowane, stary.
Budynek gejów. Ale mu napisał chłopak. I do pieca siekiem, i do pieca za siekiem.
Przejdźcie. Niech ryto mi się... Myślę... Aha!
Ej, ty wiesz, że jaka w domu bi... To gejowo.
Po prostu się boisz o itemy. Przegrasz, to nie idziesz, a jak wygrasz, to idziesz.
Założyć, że on leci na tym, yy, fast place'ie.
To go się downy.
No wiemy. Chodź na P V P Sigmy.
Weź. Szkoda gadać.
Ej, granie na R G M C klasa czy obciach?
Szkoda prądu na niego. Kopcia.
Odpisz mu, nie zesraj się.
Patrz ten inny telefon, ja zaraz wracam.